Tutaj mam nadzieję, że zastępca pana prezydenta, pan Jerzy Łużniak, przekaże nam ten klucz na te trzy dni. Zastan- Zastanowi się, ale państwo, myślę, że gorącymi brawami jakoś wymusimy to. Mocniej! Mocniej!
Wchodząc tutaj na rynek, było słychać jeden wielki szum. Ale ten szum w uszach słyszany pobudzał radość w sercu. Chcielibyśmy, żeby zawsze rynek jeleniogórski żył takim szumem. I chciałbym gorąco podziękować pani Alinie, że trzydzieści trzy lata temu zdecydowała się tu w Jeleniej Górze rozpocząć teatry uliczne w Polsce i panu dyrektorowi, wszystkim aktorom i wszystkim tym, którzy chcieli przyjechać do nas, za to, że dadzą nam trzy dni wspaniałej zabawy. Panie dyrektorze, oddaję miasto w całość. Oddaję panu klucz do bram miasta Jeleniej Góry, aby życie teatralne i aktorskie żyło tutaj przez te trzy dni. I obyśmy się wspaniale wszyscy razem bawili.
Kiedy rodził się ten festiwal, o czym mówiłam przed chwilą tam, to były bardzo trudne czasy, kolejki, kolejki, jeszcze raz kolejki, wszystkiego brakowało. Nastroje społeczne były też jakieś przygnębiające i smutne. Ja również byłam jedną z tych, która w tych kolejkach stała. Teatry były zamknięte, bo ludzie nie mieli po prostu ochoty i serca, żeby chodzić w tym czasie do teatru. I uznałam, że wobec tego teatr musi wyjść na ulicę, musi wyjść do ludzi, do tych zmęczonych tutaj, biednych, którzy po prostu muszą jakoś przetrwać te trudne czasy w Polsce. I tak narodził się pierwszy Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych, a później przyjeżdżała tutaj do nas cała Europa, wspaniałe zespoły, trzydzieści osiem zespołów z całej tutaj z Europy i dalszej ze świata. I tutaj Jelenia Góra i to miasto miało swoje wielkie święto i cieszę się, bardzo się cieszę, że, że ten festiwal istnieje, że trwa, że moi następcy go organizują i przede wszystkim cieszę się, że ta wspaniała jeleniogórska publiczność towarzyszy temu festiwalowi i mam nadzieję, że będzie przeżywała i w tym roku jakieś niezwykłe, będzie miała wrażenia i doznania, czego z całego serca życzę jeleniogórskiej publiczności. Zapraszam wszystkich mieszkańców Jeleniej Góry i gości, którzy zechcą do nas przyjechać na te kolejne jeszcze dwa dni Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych w Jeleniej Górze i myślę, że będziecie Państwo z nami razem to niezwykłe święto obchodzić. Dziękuję.